Kochani, ja jestem na działeczce. No działeczka wygląda niezbyt fascynująco. Nie było mnie miesiąc, ale za to mam takiego łobuza tutaj. Następnego. Ja dopiero weszłam, także nie wiem dokładnie, o co chodzi. Proszę bardzo. I tam muszę sprawdzić. Tam widzę, że jakaś żółta jest. Mam też grzyby. <laughs> Oczywiście siatkę mi zerwało. Tutaj proszę. Jaki kaban. To w ogóle muszę wziąć. Bo to już jest zeschnięte. O, patrzcie. Tu są jeszcze. Także na luzacko. Sorry za bałagan, ale naprawdę nie byłam w stanie. Zobaczcie, jakie wielkie. Jakie monsterki. One już prawdopodobnie pójdą, bo już nie ma żadnego kwiatka. Trzeba je zebrać i zrobimy dzisiaj leczo. <laughs> A tutaj są... Ech, to w ogóle trzeba... Może... Tutaj są te buraki, które posadziłam bardzo, bardzo późno latem i dają radę. Nawet są piękne. <laughs> Jakby to powiedzieć. No te już są po prostu do zbioru, bo te już były posadzone wczesną wiosną i one już wołają o pomoc. Tutaj mam chyba jeden, jedyny seler. Piękny! To już wszystko muszę zebrać. O! A tu jeszcze jest kapucha. Nawet przeżyła, zobaczcie. Także jest dobrze. Chyba będę miała dwie. Tutaj... Co tu rośnie? No, kalarepa, okej. To mam kilka kalarepek. Dobrze jest, dobrze jest. Oczywiście jest pełno chwastów. Po sztormie to wygląda jeszcze gorzej. Słoneczniki takie wielkie, ale trochę pustawe w środku, już połowę wyleciało z nich. Truskawki, wiadomo, tu się nic nie dzieje. Moje kosze na kompost, rabarbar. O i tutaj, o takie wielkie były, zobaczcie. Ten był największy. Ten był po prostu mistrzostwo świata, ale jest pusty. Ale patrzyłam, czy jest coś do jedzenia. Ja myślę, że ptaszki wygryzły. Puste są w środku, albo takie minimalne. Także Biorę się za robotę, czyli będę zbierać to, co mam. Dzisiaj nie będę tego wszystkiego sprzątać, bo nie mam czasu. Wiecie, ja jestem po wycieczce, więc po prostu zwyczajnie jestem zmęczona. Chcę tylko zebrać to, co potrzebne, żeby zebrać, bo to wiecie, nie wiadomo, mogą przyjść przymrozki, a szkoda. I tyle. I cała reszta zostaje na razie do momentu. Za tydzień mam wolne z pracy, więc przyjdę tu i będę, mam nadzieję, że pogoda dopisze, to będę usuwać wszystkie chwasty. Tamte dwa bedy to są rzodkiewki, one już na pewno na 100% są twarde, także one wszystkie idą do kompostownika, ale świetnie, że mam cukinię, świetnie, że mam trochę buraków jeszcze i parę rzeczy, które tutaj zaraz ogarnę, także widzimy się później. Trzymajcie się, pa!